Cześć. Dziś chciałam opowiedzieć trochę na temat inspiracji. Skąd czerpać inspirację. Dziś właśnie od rana mam <laughs> odpowiedź, znalazłam odpowiedź na ten temat. Bo właściwie inspirację możemy czerpać ze wszystkiego, tylko w ogóle jak się do tego zabrać, tak? Jak odnaleźć tą inspirację? No i opowiem krótko na swoim przykładzie. Dzisiaj właśnie odkryłam. Więc no, ci, którzy mnie oglądają, no to być może wiedzą, że maluję obrazy. No, głównie malowałam kule, ale też różne abstrakcje, tak? No i tak ostatnio zaczęłam się zastanawiać, kurczę, ile można tych kul namalować, chociaż tak, te kule, każda jest jakby inna, nie udało mi się <laughs> dwa razy tej samej namalować. No ale jakiś czas temu właśnie tak coś, jakieś takie myśli mnie naszły, przyszły do mnie, czy Boże, czy te inspiracje do malowania będę miała. No i tak właśnie wtedy pamiętam, rzuciłam w eter, tak? Rzuciłam takie hasło w eter, jak ja to mówię, do wszechświata, że nie wiem, proszę Boga, tam moje anioły, moich opiekunów i wszechświat o to, żeby przyszły do mnie jakieś inspiracje, tak? No i tak po prostu w myśl, nawet no, <laughs> w domu sama powiedziałam tak, no i zostawiłam to. No i dzisiaj właśnie dostałam odpowiedź i zobaczyłam jakby cały ten proces, jak właśnie ta inspiracja do nas przychodzi, ten pomysł właśnie, no ja to nazywam inspiracją, co bym mogła namalować, ale to też może dotyczyć pomysłu jakiegoś, tak? No i właśnie dziś mnie tak nagle oświeciło, <laughs> oczywiście Facebook mi tam trochę pomógł w tym. I sobie uzmysłowiłam i teraz powiem właśnie, rzuciłam tą intencję taką właśnie, ta intencja, która jest jakby też ważna, rzucenie intencji, więc rzuciłam intencję, że proszę o inspirację do malowania obrazów. No i zostawiłam to. I właśnie chodzi o to w prawie przyciągania i w realizacji tych naszych celów, marzeń, jakkolwiek to nazwiemy, no to jest ta intencja. No, czyli ja rzuciłam tą intencję, no i zostawić to, tak? I w ogóle zostawić tą kontrolę, zastanawiania się, nie myślenia o tym, tylko no rzucić. No i wrócić do tej naszej codzienności. O, tu jakiś piękny motylek lata koło mnie. I rzucić, i wrócić do tej codzienności. No i teraz widzę, <laughs> coś mnie zwierzęta rozpraszają, bo teraz widzę po prostu sarnę. <laughs> O rany. No, sarenka.
To też jakieś zwierzę mocy dla mnie do sprawdzenia, jak wrócę do domu <laughs> ze spaceru. Teraz mnie będzie rozpraszać. I właśnie dzisiaj do mnie przyszło, jakby właśnie po kolei, czyli ta intencja, rzucenie wszechświatowi intencji o inspirację. I później dzisiaj mi się właśnie i dzisiaj mi Facebook powiedział, no nie będę na razie zdradzać, z czym to jest związane, ta moja inspiracja. Oczywiście ma to związane z malowaniem obrazów, tak? Ale jak był ten proces? Właśnie, rzuciłam tą intencję, później za jakiś czas Instagram mi podpowiedział jakąś tam stronę, jakiś profil i wtedy tak sobie pomyślałam, kurczę, to jest dobry pomysł, że to malowanie może być, na razie nie zdradzam, <laughs> z czymś tam związane. No i tak mi, ciekawe, polubiłam ten profil, który mi to jakby zainspirował. No i zostawiłam to. Pogadałam właśnie, wspomniałam mojej przyjaciółce podczas znowuż naszej rozmowy online i mówię, kurczę, ten profil mnie zainspirował, tak? No i dobra, i to zostawiłam. I po jakimś czasie właśnie, o czasie też za chwilę powiem, dziś właśnie znowuż Facebook mi podpowiedział kolejny profil i nagle takie wow, ojeju, to jest to, teraz będę to malować. Oczywiście nie zdradzę na razie, co to będzie. <laughs> To będzie niespodzianka. Na moim profilu na Instagramie albo na Facebooku, albo może opowiem też w filmiku, co to jest. Ale poczułam właśnie, że to jest to. Że teraz moją inspiracją stanie się to i to. I najtrudniejsze było, bo ja już wiem, wtedy jest taka pewność, wtedy intuicja ci mówi, kurde, to jest to. Wiem, że to już nie to, a teraz będzie to. To po prostu się wie. To się czuje, to się wie. To jak teraz mówię, to jestem pewna tego. I najtrudniejsze jest właśnie zostawienie tego i nie przywiązywanie się i nie naczeka i nie, no dobra. I na przykład tak jak ja, siadałam i malowałam. Oczywiście powstały w międzyczasie obrazy i one piękne, wyszły mi piękne, jestem zachwycona. Ale dalej jakby nie było tej, tak jak wtedy malowałam te kule i miałam pomysł, że to będą kule i coś się wydarzało, jakieś emocje moje i powstawała kula, nie wiem jak, po prostu ręka mnie prowadziła. <laughs> Moje emocje, które przeżywałam, przelewałam na ten obraz. A teraz mam inny pomysł, że jakby tą inspiracją nie będą moje emocje, tylko coś innego. Na razie nie zdradzam.
I po prostu, że jakby klaruje się, jest pomysł, tak? Że teraz to będzie. No na przykład jak ktoś, wrócę do malowania, bo to jest mi jak póki co najbliższe. Na przykład jak ktoś maluje postaci, albo ktoś maluje kwiaty. No kiedyś tam już kilka razy nawet opowiadałam o tych kwiatach. A ja szukam inspiracji w tych, dla mnie jakby tą inspiracją są jakieś abstrakcje, jakieś takie rzeczy, no niezbadane, że tak powiem, jakieś takie wypływające z wnętrza, tak, z emocji. No to z emocji, jakby teraz mogę powiedzieć tak na świeżo i tak na gorąco mi tu przychodzi, emocji. Więc jakby ten pomysł, no tak jak, nie wiem, no ci malarze, no będę mówić o tych malarzach, czy nawet jak są, to nie wiem, tak są pisarze, tak? Jak jest pisarz, który na przykład pisze książki naukowe, albo pisze, nie wiem, o rozwoju osobistym, albo ktoś pisze książki obyczajowe, kobiety piszą romanse o wielkiej miłości, albo przygodowe, nie? Albo sensacyjne, czyli ktoś jakby w czymś się specjalizuje, tak? Czyli ma pomysły i szuka tej inspiracji, tak? Więc potrzebujemy znaleźć taką inspirację i to też nie, to jest proces. A my przywiązujemy się, chcemy już tych efektów. I ja sama tak się uwiązałam trochę, że z dnia na dzień przybierałam, dobra, malowałam ale teraz no nawet w głosie, jak to teraz mówię, ten mój pomysł teraz już widzę, że ma kształt. A my właśnie wrócę jeszcze do tego, że my przywiązujemy się do efektu, już chcemy, żeby na przykład ta inspiracja do nas już przyszła. Nie, potrzebujemy czasu i potrzebujemy, że to kiełkuje, to tak jak roślina, tak? Jak posadzimy, nie wiem, nasionko, to z tego nasionka zanim wyrosną jakieś, potrzebuje korzeni, tak? Potrzebuje korzeni, tam najpierw się zakorzenić, puścić korzenie, a dopiero potem przebić się przez ziemię <laughs> i wykiełkować łodyżki, a potem z łodyżek dopiero będzie jakaś tam łodyżka, gdzie na końcu będzie kwiatek, pączek, a dopiero potem będzie kwiat. Czyli tak samo jest z tą inspiracją, tak? Raz, że potrzebujemy próbować, ale dwa, potrzebujemy też oglądać. No i w zależności od tego, nie wiem, co nas interesuje, czy chcemy być, nie wiem, chcemy pisać coś, to tak jak ja też na te posty, jak czasem piszę posty, to też potrzebuję jakiejś inspiracji, czyli jakiegoś tematu, który mnie poruszy i o którym warto napisać albo namalować ten obraz. To też potrzebuję jakiejś inspiracji, jakichś emocji. Dla mnie to są emocje, dla kogoś malowanie przyrody, tak? Czyli pójdzie w przyrodę. Ostatnio właśnie szłam takim parkiem u siebie w mieście i byłam zszokowana. W centrum miasta, w parku, a tutaj grupki ludzi młodych, no nie tylko młodych, po prostu osób i malują. Rozłożone mają kocyk, farby, sztalugi i malują na przykład kwiaty w parku.
Więc potrzebujemy inspiracji i jakby ten nasz pomysł, co chcemy robić, jakby tą pasję, czy to zajęcie jakieś nasze, które naprawdę, uwierzcie mi, dostarczy Wam tyle radości. Ja już teraz czuję, jak to opowiadam, to już <laughs> mam radość. I to nam jakby potrzebujemy właśnie puścić tą intencję, zostawić to, nie myśleć o tym, nie szukać, no dobra, to siadam i teraz będę pisać, albo będę malować, albo będę śpiewać, albo nie wiem, będę gotować. Tak, próbować trzeba, bo trzeba. Ale że ten pomysł, który cię tak porwie, on przyjdzie pewnego dnia, jak poszukasz tych inspiracji, a po drodze właśnie szukając tych inspiracji, możesz się dowiedzieć, nie wiem, o stylach malowania, o wypróbować różne farby, czy możesz wypróbować style śpiewania, jak ci, nie wiem, piosenki lubisz, to wypróbować różne style, posłuchać różnych piosenkarzy. Jeżeli to jest gotowanie, popróbować różnej kuchni, nie wiem, włoskiej, meksykańskiej, indyjskiej, jakiejkolwiek, hiszpańskiej, ale popróbować i zobaczyć, co ci tak naprawdę cieszy. I najtrudniejsze jest po prostu nieprzywiązywanie się do tego czasu i nie czekanie na ten efekt. Tylko po prostu zostawienie to i takie oczekiwanie, że przyjdzie niespodzianka. <laughs> Że przyjdzie niespodzianka. I wtedy będziecie wiedzieć, bo to będzie taka ogromna radość, że jest, mam ten pomysł. To jest dokładnie tak, jak ja na początku, jak się pojawiło to malowanie, ale to malowanie tych kul, tak, jest. Pamiętam, że pierwszy jakiś tam taką już obraz, który namalowałam, to później, Jezus, ja nie wiem, jak ja to namalowałam. To po prostu powstało, ręka mnie prowadziła. Nie wiem jak. <laughs> Ale potrzebujemy inspiracji, a inspiracją może być wszystko. Mnie po prostu jak po sznurku do kłębka doprowadziły właśnie tu jeden kogoś profil, tu drugiego, tu coś i nagle eksplozja. I nagle jest, to jest to. Więc szukajcie inspiracji wszędzie, we wszystkim, bo naprawdę można we wszystkim znaleźć inspirację. No tylko oczywiście trzeba próbować. Bez działania nic nie będzie. Nic, nic, kompletnie nic. Więc życzę Wam dużej ilości inspiracji, wytrwałości, bo potrzeba wytrwałości, cierpliwości. No i oczekujcie niespodzianki, bo naprawdę <laughs> niespodzianka i to będzie duże zaskoczenie dla Was, że to też można, że da się. A inspiracją, uwierzcie mi, wszystko może być. Wszystko. Tylko potrzebujemy ruszyć po tą inspirację do działania. Pozdrawiam i życzę pięknego dnia.